E, Alfa, tutaj Charlie, zgłoś się.
Charlie tu Alfa odbiór. Charlie tu Alfa odbiór.
E, czekamy cały czas na medyka. Mamy silnie krwawiącego rannego.
Eee, Charlie, zrozumiałem, medyk został posłany około jakieś minutę temu. Odbiór. Ciekawe, gdzie ten Sadu. Widzisz na Sadu po lewej?
E, przyjąłem. Czekamy.
Sadu ma radio jakby to, więc można chyba spokojnie do niego mówić w razie czego.
Sadu tu Alfa, zgłoś się odbiór.
Alfa to Sadu, zgłaszam się odbiór. Jestem...
Shelton, prawa flanka i wąwóz.
Roger.
Dzięki, dzięki medyk. E, Elto, do linii. Między mnie a Veresa.
Charlie tu Alfa odbiór.
I skracamy.
Charlie tu Alfa odbiór.
To Charlie, zgłaszam się.
Brawo, zrozumiałem, Charlie jest siedemdziesiąt metrów od południowego budynku. E, uważać na friendly fire. Bez odbioru.
No tutaj.
Alfa to Charlie.
Charlie tu Alfa, zrozumiałem. Przypominam, jesteście na końcu kolumny. Bez odbioru.
Przyjąłem.
Fuck, jesteśmy tylko płachtą nakryci. Jak dostaniemy ostrzał, to nas miazga zostanie.
No to myślisz, że dlaczego ja właśnie siedzę tutaj z tyłu?
E, Alfa tu Bravo, Alfa tu Bravo, my jesteśmy gotowi do e, odjazdu. Czekamy na rozkaz wyruszenia.
Brawo, tu Alfa, zrozumiałem, ruszajcie.
Tak jest.
Brawo, tylko
Bardzo,
Alfa to Bravo,
pojechało, ruszajcie.
bardzo, bardzo,
Alfa to Bravo, jesteśmy na pozycji.
Brawo, zrozumiałem, zabierzcie Hammera ze wzgórza. Wysiadka. Panowie, stop, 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 stop. Wysiadka.
bardzo była słaba widoczność.
Okej, panowie, blisko pojazdu i wokół siebie gapić się. Czekamy, aż wszyscy się wyładują.
Alfa, Alfa to Bravo.
Potwierdzam, Kizior, to jest to...
No okej. E, Azymut sto czterdzieści, chodźcie. Tam jest brawo, okej. Gleba tutaj, panowie. Widzę gościa z K M na, na, na dachu w ogóle, nie? Dobra. Gleba, ustawcie się w linii na kierunek wschodni, okej? Tych yy, gości z wioski, gdy będziecie ostrzeliwali tych na zboczu. Ustawcie do nich, jakby do nich dopiero podejdziecie, potem jak wykonacie swoje zadanie.
Okej, potrze... Dobra. Dobra, przyjąłem.
Alfa i Bravo e, robią atak pozycyjny, trzymają przeciwnika cały czas e, w ogniu. W tym czasie Charlie ze swojej pozycji z, z, z południowego wschodu skraca w kierunku zabudowań do, do drzew, następnie powoli od budynku do budynku porusza się aż do aż do kwadratu sto dwa sto sześć. Następnie trzech ludzi na zboczu wzgórza północno-wschodnia część wiochy. Następnie podchodzą kawałek dalej i prowadzą ogień już w centrum wiochy. W tym, w tym czasie Alfa podprowadza Hammera i ostrzeliwuje zabudowania z Hammera. Charlie, pierwsze zabudowania za tym laskiem, nas jest przynajmniej jeden kon.
Zmieniam!
Zmieniam. Sadu, sadu, przerwij ogień na te zabudowania, kontynuuj ogień na lewo, kontynuuj ogień na lewo.
Przyjąłem.
Cele bardziej na lewo od zabudowań. Biegają. Sadu to jest martwy, to jest martwy, wyżej lewo, wyżej lewo, pojedynczy cel.
Alf... Alf... Alfa tu Bravo, mój strzelec zbiorowy prosi o wskazanie następnych celów.
Eee, brawo, tu Alfa, czy twój strzelec zbiorowy nie ma oczu? Niech strzela po prostu do widocznych celów. Eee, przesuńcie się do przodu, jeżeli nie macie dobrej widoczności na te osoby do zbioru. Zmieniam.
Sa Sadu zmieniam.
Okej, tu czekamy, aż Charlie będzie dalej szło.
Moment.